Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku tegorocznego kalendarza Formuły jeden na torze w Australii. Zaraz zgasną wszystkie światła. Kwalifikacja ukończona na dziesiątej pozycji, przed nami jest Romain Grosjean i Nico Rosberg. Oczywiście tu jest wzbogacona mieszanka paliwa, duża dawka systemu K E R S. I oczywiście już jesteśmy za Nico Rosbergiem, wyprzedzamy Romain Grosjean. Fernando Alonso, tutaj wpychamy się od wewnętrznej. Czy wyprzedzimy Sergio Pereza? Tak, wyprzedzamy Sergio Pereza, przynajmniej jest Mark Webber, Jenson Button. Ciekawe, z nimi się rozprawimy. Oczywiście dawka systemu K E R S. I tutaj, czy opóźnimy hamowanie? Opóźniamy hamowanie, jesteśmy tutaj, już jesteśmy przed Sebastianem Vettelem. Tak, Sebastian Vettel popełnia delikatny błąd i już jesteśmy na drugiej pozycji, tak więc fantastyczny start, fantastyczny start do pierwszego wyścigu o Grand Prix Australii. Ale jak potoczą się te losy? Przekonacie się już za moment, ponieważ jedziemy, jedziemy w tym wyścigu. Jesteśmy na drugiej pozycji, mamy stratę około jedną i cztery dziesiąte do Hamiltona. Hamilton fantastyczny start, nie dał szans, nie dał szans na wyprzedzanie się. Tak więc start bardzo, bardzo fascynujący. Tutaj widzimy, że Sebastian Vettel próbuje, próbuje cały czas nam zagrozić. I oczywiście musimy blokować, blokować go przez ten cały czas. Walka będzie toczyła się oczywiście do samego końca. Serce, serce bije mi jak młot, ale fantastycznie sobie poradziliśmy na tym starcie. Tutaj oczywiście te trudne zakręty, ta sekcja, ten lewy i prawy bardzo szybki zakręt. Popełniłem tutaj delikatny błąd. No i oczywiście już Sebastian Vettel do nas dojeżdża, ale przez ten cały wyścig musimy strasznie uważać, ponieważ opony, opony w tym wyścigu odgrywają kluczową rolę. Zielona flaga, czyli wyścig wznowiony przed chwilą. W tym drugim, czyli trzecim sektorze ktoś popełnił błąd i oczywiście wyjechał, żółta flaga za chwilkę powinna zniknąć. Jesteśmy na tej prostej startowej tutaj. Na tej prostej startowej będzie, będzie pojawiać się najwięcej wyprzedzeń, ponieważ będzie można użyć systemu D R S. I widzicie, cztery i pół sekundy, tak więc Hamilton odjeżdża, odjeżdża w zastraszająco szybkim tempie. Ja staram się jak najszybciej, ale po prostu nie mogę go dogonić. Tak więc poziom, poziom legendarny naprawdę jest dosyć wymagający. Choć jak na razie wymarzona druga pozycja, będzie bardzo ciężko ją utrzymać. Ale oczywiście starać się będziemy, starać się będziemy z całych sił. Jesteśmy w tym drugim sektorze, sektorze, który jest dosyć e, sektorem szybkim. Są tutaj takie e, szybkie zakręty, prawe zakręty. No i widzicie, my na drugim okrążeniu tracimy już sześć sekund, prawie sześć sekund do Lewisa Hamiltona. Po prostu on jedzie chyba jakimś innym bolidem, bolidem z kosmosu. Tutaj widzimy, Sebastian Vettel próbuje wejść, ale nie, delikatnie go przyblokowujemy, on nie ma szans. Przez ten cały czas jedziemy optymalnym torem jazdy, co oczywiście daje nam e, możliwość utrzymywania tej wspaniałej drugiej pozycji. Tutaj ten drugi sektor. E, zaraz rozpocznie się sektor numer trzy, a my tracimy już prawie siedem sekund, czyli po prostu Hamilton odjeżdża, odjeżdża i to w tempie niesamowitym. Hamilton pozycja pierwsza, my jesteśmy na pozycji drugiej, Vettel trzeci, a za Vettelem, nie wiem, nie wiem kto jest za Vettelem, ale na pewno będzie nam ciężko utrzymać tą trzecią pozycję, drugą pozycję oczywiście, kiedy tylko system D R S będzie mm, możliwy do użycia. No i jesteśmy na tej długiej prostej, tu jest oczywiście cała dawka systemu K E R S, tak więc zobaczymy, zobaczymy, D R S włączony, siedem i pół sekundy straty, a Vettel traci tylko do mnie dwie dziesiąte sekundy, tak więc w każdym momencie może użyć systemu D R S i oczywiście bronić swojej pozycji będziemy zaciekle, aby tylko tą drugą pozycję dowieść do mety, choć wiem, że na poziomie legendarnym jest to praktycznie niemożliwe, ponieważ będzie piekielnie trudno. A oczywiście musimy e, blokować się zgodnie z przepisami. Nie możemy spychać zawodników, ponieważ dostaniemy karę i na pewno stanie, spadlibyśmy wtedy na e, dalsze pozycje. Raikkonen, Raikkonen najszybsze okrążenie, minuta dwadzieścia dziewięć i dwie dziesiąte. Tak więc znakomity wynik. Nasz, nasz czas to minuta trzydzieści dwa, tak więc zobaczcie, trzy, trzy sekundy różnicy. Tak więc no, w sumie można powiedzieć, że wleczemy się i, i tą całą mm, grupę zawodników trzymamy za sobą. A Hamilton spokojnie może nam po prostu odjeżdżać i w tym momencie jest już około dziesięć sekund, o dziewięć sekund, tak więc naprawdę w piorunującym tempie on e, przemieszcza się do przodu. Tutaj system K E R S, no i oczywiście próbujemy jak najbardziej odjechać Sebastianowi Vettelowi, a już Jenson Button wyprzedził Sebastiana Vettela i mm, ta trzecia pozycja oczywiście się zmieniła, czyli Hamilton, my jesteśmy na pozycji numer dwa, no i Jenson Button. No i Jenson Button będzie mógł wykorzystać oczywiście system D R S, ale czy nas wyprzedzi? Zobaczymy, zobaczymy już za moment. Tutaj oczywiście ta długa, prosta startowa. K E R S w użyciu, my systemu D R S oczywiście użyć nie możemy, ale nie, chyba jednak Jenson Button nas tutaj nie wyprzedzi. To bardzo szybkie dohamowanie do tego prawego zakrętu. Ten bolid, szczerze mówiąc, ten bolid na tym torze spisuje się całkiem, całkiem nieźle. Jest on dosyć zwrotny, choć myślę, że mogłoby być lepiej. Tutaj widzimy, że próbuje wejść od naszej prawej strony, ale nie, my go delikatnie przyblokowaliśmy i Jenson Button nadal za nami. Korzystając z chwili czasu, Chciałbym oczywiście mm, powiedzieć o tym wyborze, czyli wybrałem jednak Williams. Dużo głosów było za tym zespołem i postanowiłem, że jednak ten zespół wybiorę, ponieważ no, skoro dałem taką możliwość wyboru zespołu, w którym będę jeździł, to dotrzymam tego słowa i, i, no i tym zespołem jeżdżę i tym zespołem rozegram karierę. Ale oczywiście, kiedy pojawią się inne oferty z, z innych teamów, mam nadzieję, że wtedy ta inna grupa moich widzów po prostu będzie miała okazję wybrać team, w którym będę kontynuował karierę, jeżeli oczywiście takie oferty się pojawią z lepszych zespołów, jeżeli oczywiście będziemy zdobywać dobre wyniki. Ale myślę, że w tym bolidzie jest to możliwe. Tak, tak szczerze mówiąc, wybór H R T byłby, byłbym skazany na jazdę w, w końcowej części, także no, jazda na dwudziestym czy tam dziewiętnastym polu, no szczerze nie, nie, nie byłaby taka fascynująca. Tutaj wchodzi Jenson Button, ale my wchodzimy od wewnętrznej. Jenson Button wyjeżdża poza tor, tak, jesteśmy przed Jensonem Buttonem i za nami jest Webber, Webber z teamu Red Bull. Tak więc no wszystko, wszystko się zmienia w tym wyścigu, ale jak widzicie Hamilton, Hamilton po prostu drze do przodu, aż miło patrzeć. I nie mamy w ogóle możliwości nawet go doścignięcia, jest już, to już jest taka przewaga, że on spokojnie mógłby chyba zjechać do alei serwisowej i wyjechałby przed nami. Chociaż nie wiem, czy jest aż tak dużo, ale po prostu jest przewaga piorunująca piętnaście sekund, tak więc naprawdę w ciągu pięciu okrążeń zdobyć piętnaście sekund przewagi, no naprawdę wielki szacun. Poziom widzicie, widzicie, że poziom jest jednak bardzo, bardzo wysoki, ale postanowiłem, że na tym poziomie będę grał, ponieważ na profesjonaliście, nie oszukujmy się, ale po prostu zdobywałem pierwsze pozycje i nie, nie sprawiało mi to w ogóle nawet przyjemności. Tak więc myślę, że tutaj walka, walka jest, jest przednia i, i ogląda się to całkiem nieźle. Ja postanowiłem, że zjadę ciut wcześniej, ustawiłem sobie taką taktykę, gdyż po prostu mm, gdybym zjechał na okrążeniu numer sześć, myślę, że większość stawki by wtedy zjechała i mógłbym mieć problemy po prostu z wyjechaniem. Przetrzymaliby mnie pewnie o kilkanaście, a nawet kilkanaście dobrych sekund dłużej. Tak więc już na piątym okrążeniu postanowiłem, że zjadę. Zjadę do alei serwisowej, ta, ca-, ta cała czołówka oczywiście mnie wyprzedzi, ale zobaczymy potem. Oczywiście, e, czy wyjadę przed nimi. E, no i oczywiście tutaj spadnę, spadnę e, daleko, daleko w środek stawki, a nawet e, pod koniec. E, nasz celem jest ósma pozycja, ale myślę, że ta pozycja jest bez problemu do osiągnięcia. No i te twardsze opony, twardsze opony, które na pewno nie dają nam aż tak, tak szybkich okrążeń. No i widzicie, pit stop trwa tutaj stosunkowo krótko, było około siedemnastu sekund, tak więc nie ma jakiejś tragedii. Opony zimne, tak więc musimy uważać na dohamowaniu.
W tym momencie one są praktycznie w ogóle niedogrzane, tak więc musimy naprawdę bardzo, bardzo uważać. Vettel na pozycji czternastej, czyli bardzo daleko, tak więc no Red Bull klasy tutaj nie pokazuje, jedynie Mark Webber broni honoru Red Bull Racing.
Uważamy, że bolid
Sebastian Vettel w ogóle w sesji kwalifikacyjnej nie pokazywał zbyt wiele, tak więc no jest to odzwierciedlone w, w teraźniejszości, czyli w tym sezonie Formuły jeden. Ta, także Sebastian Vettel na początku sezonu nie pokazywał zbytnio dużej klasy.
pięć sekund przewagi nad Kovalainem.
Tutaj oczywiście wzbogacona mieszanka paliwa, ponieważ mamy zapas na cztery okrążenia i możemy sobie na to pozwolić. Tracimy do Sebastiana Vettela około siedem sekund, tak więc myślę, że on, jeżeli zjedzie do alei serwisowej bez problemu, oczywiście go wyprzedzimy. Mam nadzieję, że yy, wyjedziemy dziś w czołówce, choć oni po prostu jadą piorunującym tempem i, i na jednym, na jednym sektorze około sekundy, nawet ponad sekundę yy, zyskują. Yy, Lewis Hamilton jeden dwadzieścia dziewięć, tak więc rewelacyjny czas. My tracimy do niego na każdym kółku ponad trzy sekundy, co jest naprawdę w Formule jeden wielką przepaścią. Kovalainen za nami, on jeszcze nie zjeżdżał dalej serwisowej. Teraz Webber, najszybszy czas okrążenia i widzimy, że cała czołówka, praktycznie cała czołówka zjechała do alei serwisowej. Jak, w którym miejscu oczywiście wyjedziemy, yy, przekonamy się już za moment.
W boksach jest teraz sporo bolidów. Uważaj na tych wyjeżdżających z boksu.
Tutaj przed nami jeszcze jest nasz kolega z zespołu Pastor Maldonado, ale wyjeżdżamy przed nim i na której wyjedziemy pozycji. Tutaj widzimy, że jeszcze cała czołówka nie zjechała, tam kilka osób, czyli jesteśmy na pozycji siódmej, za nami jest Pastor Maldonado na pozycji ósmej. Sergio Perez jest szósty, tak więc no, Saubery naprawdę e, bardzo dobry wyścig. Jestem tutaj szczerze mówiąc troszeczkę zaskoczony, ponieważ e, no myślałem, że tutaj jednak Red Bulle, McLaren i Ferrari będą dyktować warunki, ale jak widzimy, Sergio Perez radzi sobie całkiem, całkiem dobrze.
Jedziesz na wolniejszych oponach, ale nie zwiększasz straty do samochodów z przodu. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak jest okej.
Jesteśmy na, oczywiście na siódmym okrążeniu.
Twoje opony mają odpowiednią temperaturę.
Do Pereza tracimy około trzynaście sekund, tak więc jak na razie nie daję mu tutaj pozycji przed nami, jeżeli oczywiście zjedzie dalej serwisowej. A zjechać muszą, ponieważ e, tak nakazuje regulamin. Jesteśmy w tym drugim sektorze, w tym sektorze bardzo, bardzo szybkim. I tutaj za chwilkę te mm, zakręty, te piekielnie szybkie zakręty, czyli lewy i prawy zakręt. No i szczerze mówiąc, zawsze miałem z tymi zakrętami delikatny problem. Ciężko mi się na nich jeździło, ale próbuję tutaj dosyć mocno dohamować, żeby oczywiście z toru nie wylecieć. Ponieważ ja szczerze powiem, zwolennikiem powtórek nie jestem. I, i jeżeli po prostu wpadnę w poślizg, to no jadę dalej i chciałbym, żeby to wyglądało jak najbardziej realistycznie. Dlatego też, no, jak kto co lubi, tak? Ja na przykład tych powtórek po prostu nie lubię i ich nie używam. No chyba że na, jeżeli będziecie po prostu chcieli, żebym te powtórki używał, no to no dla was ewentualnie mogę to zrobić. Choć szczerze, zwolennikiem tego, jak mówiłem wcześniej, nie jestem.
Tutaj Nico Rosberg wjeżdża dalej serwisowo, ale wyprzedzamy go, wyprzedzamy go, duża, większa prędkość. On oczywiście e, miał ten świeży komplet opon, tak więc one były po prostu zimne, jeszcze niedogrzane i bez problemu sobie z nim radzimy. Romain Grosjean wyjechał przed nami. Tak więc myślę, że tutaj będzie bardzo ciężko go do, dogonić po prostu. Oni jadą w piekielnie e, szybki sposób, no nie mam kompletnie żadnych szans chyba go dogonić. Tak jak widzicie, on już tutaj po prostu ma bezpieczną przewagę z około e, dziewięćdziesiąt sekundy, tak więc myślę, że sobie z nim po prostu nie poradzę. E, teraz będę musiał oczywiście e, pilnować się, żeby Nico Rosberg mnie nie wyprzedził. E, czy to zadanie jest wykonalne? Myślę, że tak, choć będzie naprawdę bardzo ciężkie, ponieważ Mercedesy są piekielnie szybkie na prostych, a przy użyciu systemu D R S ja po prostu nie będę mógł nawet no, nic powiedzieć. Tutaj ten drugi sektor, czyli te zakręty, one widzicie, jak są bardzo ciężkie i ja po prostu sobie czasami z nimi nie, nie radziłem, dlatego po prostu ten sektor jeżdżę piekielnie wolno. A oczywiście, żeby przejechać go bardzo szybko, trzeba w te zakręty wjechać idealnie. Tutaj popełniam delikatny błąd ten trzeci sektor, ale jest to bez konsekwencji, tak więc cieszę się z tego powodu. Złapałem troszeczkę brudu na oponach i to mi po prostu nie ułatwia zadania. Już widzimy, że tutaj Nico Rosberg próbuje dobrać nam się do skóry, ale my oczywiście nie będziemy e, chcieli oddać naszej czwartej wymarzonej pozycji. E, wzbogacona mieszanka paliwa, reszta dawki kersu i widzimy, że Nico Rosberg nas wyprzedza, tak więc i tutaj Maldonado nas wyprzedza, ale my opóźniamy hamowanie, wyprzedzamy Nico Rosberga i wyprzedzamy Maldonado. No coś pięknego po prostu, no oni dohamowali zbyt mocno, ja opóźniłem delikatnie hamowanie i jestem przed nimi, tak więc obroniłem, obroniłem tą czwartą pozycję, ale no następnym razem może skończyć się to źle, na przykład wypadnięciem z toru, dlatego dużo, dużo szczęścia i myślę, że umiejętności w tym momencie się naprawdę przydawają. Myślę, że czwarta pozycja, jeżeli chodzi o pierwszy wyścig, całkiem, całkiem nieźle, ale oczywiście jest jeszcze sześć okrążeń, tak więc no nie ma się co cieszyć zawczasu. cztery sekundy tracimy do Romain Grosjean i widzicie jedno okrążenie i strata czterech sekund. Tak więc no piekielnie szybko jeżdżą ci zawodnicy i, i po prostu nawet w sesji kwalifikacyjnej. Tutaj widzimy, dobiera się do skóry Nico Rosberg, ale nie, my jedziemy tym optymalnym torem jazdy. Wracając do tego tematu, oczywiście sesji kwalifikacyjnej. Ja w drugiej części sesji kwalifikacyjnej byłem na pozycji pierwszej z czasem minuta jeden, minuta dwadzieścia siedem, przepraszam. Tak więc myślę, że całkiem niezły czas jak na klawiaturę. Ja oczywiście gram na klawiaturze i, i grając na przykładowo kierownicy, czy choćby na padzie od Xboxa, byłyby te wyniki, myślę, o sekundę choćby lepsze, bo takie wyniki osiągałem e, grając na padzie, ale po prostu pada w tym momencie już nie mam i, i muszę sobie radzić e, na tym, co mam. Tak więc myślę, że te czasy po prostu byłyby znacznie, znacznie lepsze. Tutaj oczywiście ta długa prosta i zobaczymy, czy Nico Rosberg, wzbogacona mieszanka, my tu zjeżdżamy delikatnie do środka, żeby go przyblokować, ale nie, w tym momencie Nico Rosberg nam, nas nie wyprzedzi.
I wracając do tej sesji kwalifikacyjnej, po prostu zmiażdżyli mnie totalnie, no dwie ponad sekundy, czyli Hamilton miał minutę i dwadzieścia pięć sekund, a ja miałem minutę dwadzieścia siedem, tak więc no, strata jest po prostu kolosalna i, i myślę, że tym bolidem po prostu lepszego okrążenia bym już nie zrobił. Już naprawdę jechałem na granicy przyczepności. W momentach to po prostu serce mi tak biło, że, że postanowiłem jednak, że taki czas starczy i dziesiąte miejsce jest całkiem, całkiem nieźle, niezłe i powalczę o lepsze lokaty w wyścigu. Tutaj oczywiście poprawiamy swoje czasy o pół sekundy, ponieważ no bolid już coraz lepszy, coraz bardziej lekki. Um, tutaj Nico Rosberg cały czas depcze nam po piętach i będzie próbował do samego końca na pewno nas wyprzedzić, ale my musimy go blokować i oczywiście blokować przepisowo, żeby nie dostać kary. Tutaj delikatny błąd, błąd. No i jak mówiłem, właśnie ten sektor jest dla mnie najgorszy i dlatego tutaj zawodnicy także mają szansę, szansę mnie wyprzedzić. Hamilton jeden dwadzieścia osiem i osiem dziesiątych, no znakomity czas. Mi do tego czasu brakuje cztery sekundy, tak więc no widzicie na jednym okrążeniu ponad cztery sekundy Lewis Hamilton i on jest po prostu no niesamowity. Gdyby, no, myślę, ten wyścig trwał trochę dłużej, on oczywiście by nas dublował, co nie jest powodem do dumy, ale tutaj duża dawka kersu. No i oczywiście będziemy blokować swoją pozycję przy Nico Rosbergiem. On, on oczywiście może, ale nie! Dużo traci, dużo do nas traci, sześć dziesiątych sekundy, tak więc no, myślę, że w tym trzecim sektorze to troszeczkę nadrobiliśmy. Poprawiliśmy swój czas o osiemdziesiąt dziesiątych sekundy. Tutaj Nico Rosberg będzie próbował od prawej strony nas wyprzedzić, ale nie. Nie, przyblokowaliśmy go, wjechaliśmy na wewnętrzną. Tym optymalnym torem jazdy on oczywiście musiał odpuścić. Tak więc Romain Grosjean na miejscu trzecim, my jesteśmy na miejscu czwartym, wymarzonym czwartym miejscu, Rosberg na miejscu piątym. Do Romain Grosjean tracimy dziesięć sekund, tak więc strata jest kolosalna, nie ma możliwości w ogóle powalczenia z tym zawodnikiem i wyprzedzenia go i wskoczenia na podium, ale myślę, że jak na pierwszy wyścig jest to całkiem dobry wynik. Tutaj widzimy, że cały czas ciśnie nas Nico Rosberg, ale my oczywiście będziemy tej pozycji bronić zaciekle jak lew, żeby tylko dojechać na tym czwartym miejscu.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
Mam nadzieję, że nam się to uda. No jak widzicie, pierwszy sektor nam idzie całkiem, całkiem nieźle. Jest około cztery dziesiąte sekundy, prawie pół sekundy szybszy. No i oczywiście Lewis Hamilton szaleje, szaleje przez cały czas, przez cały wyścig. jeden dwadzieścia osiem i siedem dziesiątych sekundy, tak więc znakomity czas, znakomity czas. W tym trzecim, ostatnim sektorze się teraz znajdujemy. To ostatnie lewe, lewy zakręt, to ostatnie dohamowanie i wyjazd na tą prostą startu mety. No i tutaj widzimy, że Nico Rosberg jest strasznie, strasznie blisko. My go oczywiście tutaj zajeżdżamy, ale już nie możemy go przyblokować.
Nie możemy go tutaj, no i wyprzedza nas, wyprzedza nas bez problemu.
Zostań za nim, może popełni błąd i odzyskamy pozycję.
A i tutaj jeszcze delikatny błąd, delikatny kontakt i czy wyprzedzimy? Czy wyprzedzimy Nico Rosberga? Chyba nie. Chyba jednak nie. Duża dawka systemu K E R S. Będziemy próbować oczywiście do hamowania, ale widzimy, że Rosberg ma tutaj włączony system D R S, no i jednak nie tracimy pozycję. Tak więc znajdujemy się w tym momencie na miejscu piątym.
Rozwiązaliśmy problem z systemem D R S. Już wszystko powinno działać.
E, Michael Schumacher jest za nami, miejsce szóste Michaela Schumachera. Tak więc no, można było się tego spodziewać oczywiście. E, mamy słabszy bolid i, i musimy się z tym pogodzić. Tak więc dobrze, jedziemy na miejscu piątym i, i tej pozycji w tym momencie będziemy bronić. E, naszym celem jest miejsce numer osiem. Tak więc myślę, że mm, trzy miejsca wyżej niż zakładaliśmy. Gdybyśmy tak dojechali do mety, całkiem niezły wynik, całkiem niezłe punkty. Tak więc jeżeli chodzi o pierwszy wyścig, jak na razie jest bardzo, bardzo dobrze. Jesteśmy na dwunastym okrążeniu, do, do końca są niecałe trzy okrążenia. Tak więc myślę, że mm, jesteśmy w stanie oczywiście Michaela Schumachera mm, powstrzymać, ale czy to się nam uda? Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie jestem w stanie tego w tym momencie powiedzieć. Tutaj popełniam delikatny błąd, ale nie ma konsekwencji. Nie ma konsekwencji. Zgarniam oczywiście troszeczkę brudu na lewą oponę i, i w tym momencie oczywiście bolid jest bardziej taki jakby nerwowy. Wyjeżdżamy na tą prostą startową i oczywiście tutaj Michael Schumacher jest bardzo nas blisko, bardzo blisko będzie próbował nas wyprzedzić. I czy nas wyprzedzi, my go delikatnie musimy przyblokować.
Mamy jeszcze tylko parę okrążeń na wyprzedzenie tego gościa, więc jeśli zamierzasz to zrobić, zrób to szybko.
Próbuję tutaj od prawej strony cały czas, ale nie. Jednak nie, jednak utrzymujemy swoją pozycję, tak więc bardzo dobre blokowanie. Oczywiście musimy pamiętać, żeby blokować zgodnie z przepisami, żeby nie otrzymać kary i żeby nie spaść na dalsze pozycje. Myślę, że tutaj kara byłaby dla nas po prostu um, tragedią i, i wyjechalibyśmy po prostu około trzynastego, czternastego miejsca, tak więc e, trzeba bardzo, bardzo uważać. Jest trzynaste okrążenie, przed nami jest Nico Rosberg, on oczywiście ma już dosyć przewagę taką bezpieczną trzy i trzy dziesiąte sekundy, tak więc nie ma co tutaj marzyć o, o pozycji numer cztery. Za nami jest Michael Schumacher, oczywiście tutaj dawka Kersu i wyjeżdżamy na tą taką prostą, może nie całkiem prostą, bo taki delikatny lewy łuk i oczywiście tutaj on też będzie nas próbował wyprzedzić. No ale my oczywiście będziemy odpierać te jego ataki i starać się jechać jak najszybciej. Tutaj oczywiście te czasy są dosyć, dosyć dobre, choć no szczerze mówiąc dużo nam brakuje do tej, do tej czołówki. Lewis Hamilton to po prostu już tak odjechał, że mógłby chyba dwa razy wjechać do alei serwisowej, byśmy go nie wyprzedzili. Może troszeczkę przesadziłem, ale po prostu no, piekielnie szybko. Ja nie spodziewałem się, że oni aż tak szybko będą jechać. I myślałem, że będę miał większe szanse po prostu ich nawet dogoń-, dogonienia. Tak więc tutaj na tej długiej prostej teraz będziemy pewnie odpierać ataki Michaela Schumachera.
On jest tutaj piekielnie blisko, tak więc tutaj oczywiście cała dawka systemu K E R S, jaki, jaki tylko mamy i Michael Schumacher. Michael Schumacher nie, jednak nie, jeszcze nie. Tak więc mamy tutaj oczywiście pewną przewagę, jedziemy tu optymalnym torem jazdy. Zyskaliśmy sześć dziesiątych sekundy, tak więc myślę, że nasze tempo jest dosyć, dosyć dobre. Perez, najlepszy czas okrążenia jeden dwadzieścia osiem, tak więc znakomicie Sergio Perez sobie radzi. On jedzie z przodu, tak więc no, całkiem, całkiem nieźle. Jesteśmy w tym drugim sektorze, zacznie się zaraz ten drugi sektor, jesteśmy na czternastym okrążeniu. Tutaj poprawiamy swój czas okrążenia, około trzy cztery dziesiąte sekundy na okrążeniu poprawiamy. Nawet w poprzednim okrążeniu było sześć dziesiątych sekundy, tak więc nasze tempo jest dosyć dobre, choć widzicie, że niewystarczająco dobre, żeby tym zawodnikom po prostu odjechać. Schumacher cały czas nas będzie tutaj gnębił, przez cały czas musimy odpierać jego ataki. System oczywiście K E R S, jedziemy tu optymalnym torem jazdy i nie dajemy się wyprzedzić. Już widzicie, cztery dziesiąte sekundy, poprawiamy swój czas, tak więc jest całkiem, całkiem nieźle. Tutaj delikatnie najechałem na tą tarkę, myślałem, że wpadnę w poślizg, ale jednak nie, bolid dosyć jest stabilny i dosyć tym bolidem jeździ się dosyć fajnie, tak więc myślę, że wybór Williamsa był dosyć dobry, jeździ, jeździ się tym bolidem całkiem przyjemnie. I oczywiście możemy walczyć o pozycję w czołówce, no nie oszukujmy się, jeżeli byśmy wybrali H R T, czołówki byśmy na pewno nie zaliczali. Dlatego też postanowiłem, że jednak Williams będzie odpowiednim wyborem. siedem sekund stra- straty do Nico Rosberga, no całkiem sporo, całkiem sporo. Michael Schumacher na miejscu szóstym, jesteśmy na piątym miejscu. Pierwszy oczywiście Lewis Hamilton, tutaj Michael Schumacher wyprzedza nas od tej lewej strony, a my wciskamy się od wewnętrznej. Nie, jednak nie. Tak, Michael Schumacher popełnia błąd i tutaj wyjeżdżamy, ale czy kolejny zawodnik go wyprzedzi? Nie, Michael Schumacher pozostaje na tym szóstym miejscu. Po prostu tutaj serce, serce biło mi jak młot. Yy, próbowałem po prostu wyprzedzić go na każdy możliwy sposób, ale jednak udało się, utrzymujemy, utrzymujemy piątą pozycję. Tak więc jest znakomicie, wynik jest po prostu e, fantastyczny. Lewis Hamilton już oczywiście dojechał, e, no i widzicie, jaką stratę po prostu do niego mamy. Jest ona po prostu kolosalna, ale nasza piąta pozycja jest po prostu fantastyczna i, i nie daliśmy się wyprzedzić na ostatnim okrążeniu e, Michaelowi Schumacherowi, czyli siedmiokrotnemu mistrzu świata. No i cóż, ostatni, ostatni trzeci sektor i jeżeli tutaj nie popełnimy błędu, myślę, że całkiem, całkiem możliwe, żebyśmy na tej piątej fantastycznej pozycji dojechali i zdobyli oczywiście punkty dla zespołu.
Tutaj ten trzeci sektor całkiem dobrze nam to wyszło. Dohamowanie do ostatniego lewego zakrętu, tutaj delikatny prawy łuk i wyjeżdżamy na prostą startową, ale Michael Schumacher jest bardzo blisko i tutaj nawet na tej ostatnim, e, ostatniej prostej musimy blokować Michaela Schumachera, ale jednak nie, jednak nie i zdobywamy fantastyczne, fantastyczne piąte miejsce. Kolega z zespołu Pastor Maldonado jest na pozycji siódmej, tak więc myślę, że znakomicie sobie z tym mm, wyzwaniem poradziliśmy. Całkiem, całkiem przyjemny wyścig.
Twoje pierwsze punkty w tym sezonie, gratulacje!
Tak więc myślę, że, że wynik jest oczywiście jak najbardziej w porządku. dziesięć punktów, tak więc na początek myślę, że ok.
Jesteś na piątym miejscu w klasyfikacji kierowców.
Piąte miejsce mistrz, oczywiście w mistrzostwach kierowców, Pastor Maldonado na pozycji siódmej. Tak więc myślę, że całkiem, całkiem dobry wynik. Widzimy, że Sebastian Vettel na pozycji dziewiętnastej, tak więc bardzo daleko, bardzo daleko mm, zawodnik teamu Red Bull Racing. Oczywiście tutaj brawa od naszego zespołu, gratulacje od inżyniera wyścigowego. Cieszymy się, cieszymy się strasznie z tej piątej pozycji. Oczywiście zdobyliśmy bardzo dobre punkty dla zespołu. McLaren zgarnia pierwsze zwycięstwo. Lewis Hamilton po prostu był nieosiągalny w tym wyścigu. No i powoli się z wami żegnam i zapraszam was oczywiście na kolejny odcinek z kariery. Tak więc trzymajcie się ciepło. Hej!